Handan nadal dokucza Elif. Melodi prosi brata, by okazał Zeynep cierpliwość. Zeynep zaczyna pracę w sklepie z zabawkami. Suat chce, by Kuzey mówił do niego tato. Bülent odbiera pozew rozwodowy, Miłość i nadzieja, odcinek 102 szczegółowe streszczenie. Handan wysyła Elif do swojego pokoju po obrączki zaręczynowe. Ku wielkiemu zdumieniu dziewczyny, w pokoju znajduje swoją ciocię. Ciociu, co tu robisz? Pyta szeptem, starając się ukryć swoje zaskoczenie. Wyjaśnię ci, ale później, odpowiada Yildiz. Zwariowałaś? Moja mama jest w więzieniu, a ja zostałam oskarżona o kradzież. Dlaczego tu przyszłaś? Elif patrzy na nią z mieszaniną złości i strachu. Elif, jestem tu, żeby udowodnić, że jesteś niewinna. Rola, która boli, Elif jako fotografka. Z dołu dochodzi wołanie zniecierpliwionej Handan. Elif zabiera pudełeczko z obrączkami i wychodzi, rzucając jeszcze szybkie, pełne niepokoju spojrzenie na swoją ciotkę. Wkrótce jest świadkiem uroczystych zaręczyn Kuzeya i Handan. Aby jeszcze bardziej zranić Elif, Handan z premedytacją zleca jej rolę fotografki na uroczystości. Tymczasem Zeynep rozpoczyna pracę w tym samym sklepie, w którym Arda pracuje jako klaun. Ona jednak przyjmuje rolę księżniczki, a swoją naturalnością i ujmującą urodą przyciąga uwagę przechodniów. Elif kontra Kuzey, napięcie rośnie podczas zaręczyn, list napisany przez Kubileja przypadkowo trafia w ręce Kuzeya. Prawnik czyta jego treść z rosnącym niedowierzaniem, wybacz mi, Elif. Musiałem to zrobić dla Mine, mojej córki. Ponoszę całą winę, ty jesteś niewinna. Proszę, wybacz mi. Nie wierząc w autentyczność listu, Kuzey idzie do kuchni, gdzie znajduje Elif.
Co próbujesz zrobić? Pyta nieprzyjaźnie, wbijając w nią surowe spojrzenie. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Ja też nie rozumiem, Elif. Dlaczego jesteś tu w dniu, w którym zaręczam się z Handan? Dlaczego nas fotografujesz? Elif z ledwością panuje nad emocjami. Nic nie robię. Wszystko robisz sam. Doprawdy? To też zrobiłem? Pyta Kuzey, pokazując list Kubileja. Ty go napisałaś, prawda? Napisałaś ten list, jakby pochodził od Kubileja. Co? Elif otwiera szeroko oczy, zdumiona oskarżeniami. Mama przyszła do twojego domu wcześnie rano. Zostawiłaś list na widoku, żeby go znalazła. Moja mama miała go wziąć, przeczytać, a następnie mi pokazać i powiedzieć, że jesteś niewinna. A ja zostawiłbym Handan i wrócił do ciebie, prawda? Tak to miało wyglądać? Dość, Kuzeju. Nie zrobiłam tego, odpowiada stanowczo Elif. Ranisz mnie. To ty zraniłaś mnie. Kiedy byłem w tobie tak bardzo zakochany i odzyskałem wiarę w miłość, znowu odwróciłaś mnie od miłości, od życia. Rozzłościłaś mnie na cały świat. Kuzeju, przestań, proszę. Myślisz, że znowu nabiorę się na twoje sztuczki? Połączyłaś siły ze swoim podłym chłopakiem i zrobiłaś ze mnie głupca. Czy kiedykolwiek jeszcze ci uwierzę? Elif czuje, jak grunt usuwa jej się spod nóg. Kuzey wychodzi, zostawiając ją w całkowitym zdruzgotaniu. Melodi zbliża brata do Zeynep, jej serce bije dla ciebie. Melodi dowiaduje się, że zdjęcie ojca z młodą kochanką oraz próba samobójcza jej mamy były jedynie mistyfikacją. Wzburzona wraca do domu, gdzie siada w salonie obok brata. Jest niczym wyjęta z historii o złych teściowych, mówi o ich matce. Zrobiła wszystko, co w jej mocy, abyś się nie ożenił. Dopuściła się wszelkiego możliwego zła.
Zeynep miała rację, mówiąc, że nasza mama jej nie chce. Rozmawiałaś z Zeynep? Pyta Ege z zainteresowaniem. Tak, rozgniewałam się z powodu naszego ojca, ale kiedy pomyślałam o jej czynach, zdałam sobie sprawę, że oskarżałam ją bez powodu. Jest bardzo miłą dziewczyną. Gdzie rozmawiałyście? W miejscu, gdzie pracuje Arda. Ege marszczy brwi. Czego ona tam szukała? Arda znalazł jej pracę i poprosił mnie, żebym pomogła jej zrobić makijaż. Wiesz, że Arda rozdaje ulotki w przebraniu klauna. Zeynep będzie robić coś podobnego, ale w innym stroju, ponieważ jest zbyt piękna, aby być klaunem. Więc to nie był przypadek. Szepcze Ege z irytacją. Co nie było przypadkiem? Dopytuje Melodi. Bracie, jesteś zły na Zeynep, bo nie zaakceptowała twojej propozycji, ale wiedz, że ona też cię bardzo kocha. Jak na to wpadłaś? Pyta Ege, nieco zdziwiony. Wyczytałam to z jej oczu. Po jej delikatnym uśmiechu, kiedy o tobie mówiła. Jej serce bije dla ciebie. Proszę, nie zasmucaj jej. Poczekaj cierpliwie, Yildiz w końcu udaje się nagrać moment, w którym Handan wstaje z wózka inwalidzkiego i przechadza się po swoim pokoju. Jej triumf jest jednak cichy i ukryty, na wszystko przyjdzie właściwy czas, Bülent wyznaje uczucia Ferej, ale los płata figla. Tymczasem Bülent wraca z pracy. Jego żona pije w salonie kawę. To był trudny proces rozwodowy, oznajmia mężczyzna, zdejmując płaszcz. Dziś po raz kolejny zrozumiałem, że nie ma nic bardziej niebezpiecznego niż ludzie ukrywający swoje uczucia. Zgadza się, przyznaje Ferej. Ukrywają swój wewnętrzny gniew i nagle wybuchają. Nie, myślę, że nie ma to nic do rzeczy w kwestii rozwodu. Więc dlaczego się rozstają?
Rozstają się, bo boją się powiedzieć sobie, że się kochają. Siada obok żony, zwrócony twarzą do niej. Chciałbym, żebyśmy mogli wyznać naszą miłość tak, jak wyznajemy nasz gniew. Ferej ujmuje jej dłoń i całuje, moja piękna żono. Kocham cię, mężczyzna kontynuuje z emocją. Popełniałem błędy i kłamałem, ale nigdy nie opuściłem twojego pięknego serca. Już dawno ci nie mówiłem, że cię kocham, Ferej. Kocham cię, tak jak tamtego jesiennego dnia 21 lat temu. To było 17 listopada, pamiętasz? Następnego dnia, kiedy się spotkaliśmy, dałaś mi list. Wyciąga z kieszeni kopertę. Myślałaś, że go zgubiłem, ale trzymałem go w bezpiecznym miejscu przez lata. Zaczyna się tak, jeżeli pewnego dnia upadnę, złap mnie za rękę. Jeżeli pewnego dnia zmęczę się kochaniem cię, trzymaj mnie mocno za rękę i nie puszczaj. Nigdy nie puściłem twojej ręki, Ferej. Ty też tego nie rób. Nie mógłbym żyć bez ciebie. Rozlega się dzwonek do drzwi. Ferej wydaje się dziwnie zakłopotana. Bülent idzie otworzyć i odbiera od listonosza przesyłkę poleconą z sądu. To zawiadomienie o wpłynięciu pozwu rozwodowego, jaki złożyła Ferej.